You SEALs are fucking crazy.
All clear. On me, Rabbit.
Lima Charlie Bagram on approach. 5 seconds. Hey, those footprints?
Okay.
Those are fresh.
You ready? Go, go, go!
RPG! 2 o'clock. Fire! Fire, Charlie! Pull up! Abort the landing! LZ and Jerry, abort the landing!
Yeah, get him out of there.
Rabbit, jump! Jump!
يا أخي، الوقت إجا. مخطط العرس كامل. قريبا الكفار رح يعرفوا ضعفهم.
الوقت جاي.
تذكر إنك تغسل حالك بشكل نظيف.
نعم نعم.
ورح ننتقم بالرأس.
Wait, play that back, Mother. It came from where?
From a cell in Yemen. This wedding has been pinging for months. We got a lot of
Their visas have expired, no return flights out of the country, and they stopped.
No one knows where these guys are now.
We're positive wedding is something else, something soon.
Beautiful Tuesday morning here in the Big Apple.
الوقت جاي.
Interrupt this broadcast as we go live to Lower Manhattan.
Engine aircraft, and it appears to be an unfortunate accident that occurred at approximately.
Can you see this?
Of a large explosion near the Pentagon.
This is coordinated.
Could be any number of groups, but I think there's no doubt this is Al-Qaeda. With this kind of
We have to get in front of this. Let's get the teams together and meet at the house in 2 hours.
Voodoo, Preacher, and Rabbit are on the way. The plane's waiting.
Voodoo's around? Dusty and Deuce are going to be happy. These guys.
Preliminary intel is that airstrikes have been successful, but we're gonna have to get dirty on this.
Following them, we're seeing increased activity in the eastern mountains near the Pakistan border.
Where intelligence now places terrorist cells in the mountainous tribal regions along the Pakistan.
Paktia province, Mother. Our local asset places HVTs in this region, mainly
This is what we came here for. Let's go hunt.
Cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony Feo i witam was w nowej serii z gry Medal of Honor. Gra, która powstała w roku 2010, a nagrywam ją tylko dlatego, że jest po prostu moim zdaniem fenomenalna i godna nagrania w osobnych materiałach na moim kanale.
Rabbit and his greatest
Także zobaczmy, co tutaj się stanie w pierwszej misji.
These are his boys. We're cool. They're giving us his location.
Roger. Still, eyes open.
Salamuna.
Salam. Doi Pohigi Chimong Delta U?
Nah, Taliban design no pasyak shambewulot.
Ha, ha. Did Kumiga Kanhuni Posteshari?
Nah, everything cool here, my man. Cigarette?
Nah, Manana. Bro.
Jakby jeszcze, kurczę, nie wiem jak z optymalizacją, ponieważ wszystkie ustawienia ustawiłem sobie na ultra w rozdzielczości Full HD, więc nie wiem, jak tutaj z FPS-ami będzie. Także musicie mi to wybaczyć, gdy będę przestawiał jakieś opcje podczas nagrywania. W sensie czułość myszy, rozdzielczość i tak dalej. Ale z rozdziałką chyba nie będzie problemów. Widzę, że gierka chodzi w miarę płynnie. Nie wiem, jak to będzie wyglądało na YouTube. Bo i tak ja to skonwertuję do HD.
Za us, us, us. Move!
<laughs> Tak się kurde patrzy.
Way to keep your head, Voodoo.
Yeah, well, that dude was a pound of trigger pressure away from this.
<laughs> Już kurde by się coś stało.
Now that we're gonna maintain four cows back. That dude said Taliban bugged out on Sunday.
Yeah, them and everyone else. Well, keep your fingers on the triggers.
Dobra. Zaraz pewnie będzie rozpierducha. No wiecie, tak zawsze początek się zaczyna tak powoli, powoli, a potem rozpierducha.
He knows something or else he wouldn't need all the security. Going left. What the fuck? Voodoo, we got company.
Who the hell are these guys?
Roof, 12 o'clock. One target. 11 o'clock window, two targets.
Kolega z RPG-iem.
Mother, we got a truck blocking us in on our six.
Got it.
Niemiłe towarzystwo.
Chechens. Shit.
Hang on, Rabbit.
Widzieliście, kurde, voodoo, jaki rajdowiec?
Copy. 1-3 on foot also. We're good.
Dobra, kontrolem się czołgamy i kucamy. Ja jestem troszkę przyzwyczajony z Battlefield 3 do tych moich ustawień, ale jakoś trzeba będzie przywyknąć.
We're 10 meters past the crash site. Second deck. Got a guy in the room. We're gonna move soon.
Jakby tutaj troszkę inaczej to wygląda z celowaniem niż w multiplayerze. Bo tutaj trzeba przytrzymać triggera. Na multiplayerze wystarczy tylko kliknąć jeden raz. A damy im tam granata. Słuchajcie, następny odcinek będę nagrywał już na rozdzielczości 720, ponieważ widzę, że to w niektórych momentach nie chodzi tak dobrze, jak powinno. A ja chcę po prostu uzyskać najlepszą płynność na YouTube.
Same position.
Jeszcze ktoś? A, zlikwidowany RPG. W sumie z tej całej kampanii będzie jakieś 12 odcinków, ponieważ jest około 12 misji, a ja jedną misję postaram się przejść w jednym odcinku.
Voodoo, move through the buildings. Safer to be off the streets.
Dobrze.
Get to a hard point and link up.
Zdaje się, że królik to nasz główny bohater. Aż fragiem, kurde. Flashbanga było puścić. Myśmy weszli, taką akcję zrobili. Czy tu ktoś? Właśnie.
Secure the area, link up, and then we can think about him.
Ale mówię wam szczerze, ta gra jest po prostu fenomenalna moim zdaniem.
We're outside. Move up the alley. Moving across the balcony, second deck. Voodoo, Rabbit, watch your fires. Check, coming to you. Fresh bags. Move.
Idziemy tu troszkę im pomóc w walce. Okej. Góra, tam ktoś jest. Granacik pójdzie.
Peczęk, jak zwykle. Pan działkowy musi być.
Voodoo, Mother, you're clear. We're moving higher to find an alternate route to Tariq's safe house.
Check. Rally up topside.
Roger.
Hey, kick that shit in. On the door.
Dobra, kto wyważa? Ja. Bum, pięknie. Kurczę, kocham tą animację po prostu rozpadania się tych drzwi.
Kill the lights.
A tak wręcz pod X-em.
Night, night. Nod. Go black.
O, ja pierdzielę, jak mi się to podoba. Od razu kocham tą grę.
This way.
Od razu, kurde, pokochałem. Jeszcze nie wiedzą, gdzie strzelać. Wchodzimy, niszczymy wszystkich. Są butle z gazem, które nie wybuchają jak trzeba. No ale cóż. Taka mała atrapa.
Stay down. He's dead. Hang on, back change.
Tam jeszcze jeden się skrył. Chodź tu. Dzień dobry.
Stairs.
Dobra, ja mam prowadzić, okej. Nie ma problemu. Dzień dobry.
Get him. Go left.
Chodź tu. Robimy efektowne wejście. Wjazd z buta, pyk. Granacik już pójdzie. Frag grenade na wejściówkę.
Clear.
Co oni tutaj mają? Żadnego składu amunicji. Tylko kurde jakieś...
Voodoo, 1-3 topside. Lots of movement up here. Dead men are on the ground.
Roger, coming to you. Rabbit, outside.
No to idziemy.
Contact left.
Już skubany jak wyskoczył.
Mother, watch the fucking doors.
No otwieraj drzwi.
Moving topside. Watch your fires.
Powoli, kurczę, zamiast z buta wjechać.
This way.
Daj ammo, dzięki.
This way. Stairs. Mother, Voodoo, coming to you. Check. Two tangos upper deck, across the street. Eyes upper deck. Hang on, Rabbit.
Pięknie.
Roof, one tango. Blue coming through. Frag out!
No widzę, że z czułością myszy tutaj nie ma żadnych problemów.
Friendly's on your 3 o'clock. Panther, Mother.
Go, Mother.
Jest ustawiona idealnie pod moją dosyć starą myszkę.
Someone ratted us out.
Do you have Tariq?
We're on foot and moving to the location now.
Wilco.
Tariq's on the other side.
Już lecę, lecę, czekajcie na mnie, nie! Nie idźcie nigdzie beze mnie. Ja jestem tutaj priorytetem w waszym teamie.
Contact right! Shoot it, second deck.
Ale KM nawala.
You and Rabbit flank right. Move when we lay down some fire.
Ale wali seriami, widzę. Wow, nawet ślizg możemy zrobić. Aha, czyli po prostu taktyczne obejście go od tyłu. Z flanki.
2-4, right above that gun, up a deck. Keep tugging,
Flankujemy przeciwnika. I tyle. No panowie. Się opierdzielają, widzę tam na dole.
Voodoo. Move! Roof, RPG!
O fuck! Wow! Nie no, słuchajcie, trzeba zmienić rozdziałkę następnego odcinka, bo tu 10 klatek już miałem. Z nagrywaniem, słuchajcie, to nie ma mowy, żeby grać na ultra.
We don't need Tariq to tell us where the bad guys are.
Jeszcze Full HD, no, bez przesady.
Yeah, right fucking here. Get outside. We can cover you.
Dobra.
We're moving.
To oni pójdą górą, a my dołem, spoko. Tak taktycznie troszkę.
Tangos. Roof. On the stairs.
Dobra. Piękne wejście. Czysto.
Come on, you can get up over here.
Pomożesz mi wejść?
Dzięki, stary.
Fuck. Tariq flipped, mother. That house is gonna be a total setup. House, this whole town is a setup.
We're here, we're checking it out. Fresh mags and heads on a swivel. If Tariq's in there, we're taking him alive. Let's move.
Dobra, efektowne wejście, tak?
There it is.
Na razie cicho, ale zaraz pewnie będzie głośno.
Stay out of the open.
Check. Check. Coming out! Right.
Już kurde, kamperzy. Nieładnie.
Exit left.
Actionem to ja nagrywam, heheszki. Tędy nie przejdę, tak? Muszę wraz tamtędy się pchać. To troszkę poniacze tutaj kucyki pony mnie mylą. Ale dobra. Ej, stary, dasz mi fraga?
He's down.
Mother fraga, proszę.
You don't need ammo, Rabbit.
Nie. Patrzcie, jaka menda, nie chce mi dać tego. Free grenade.
He's down. Frag out.
Spokojnie, jeszcze jeden. Także od następnego odcinka nagrywamy w HD. Ja chciałem sobie uprzyjemnić troszkę rozgrywkę. A tu jednak nie mogę, bo mi komputer nie wyrabia z nagrywaniem. Oh, to sprułem. Pół magazynka poszło. O ty mendo. Kamperku.
Let's not waste time.
Copy that. Let's go.
Zaraz go uratujemy. Spokojnie, już tu nikogo nie ma. Easy.
Rabbit, get the door.
Dobra. Wchodzimy. Dzień dobry.
Shit. Tariq? If he flipped, he didn't do it by choice. Get down!
Oż kur... D. Co za koleś?
Shit.
Damn, Mother.
Dobra, ważne, że żyjemy, nie?
Not our guy.
Ale rozpierducha była niezła.
Panther, <clears throat> Mother. We're in the location, there's no Tariq. Say again, no Tariq.
Mother, you're in luck.
Zlitujesz się i dasz mi grenade'a?
Moving to Bala Hissar.
A ty...
Copy that. We're moving out.
Nie. Nikt mi nie chce zaopatrzyć w amunicję.
Drop down.
Mother, Jimmy says they may have Tariq. Looks like a dozen dudes with guns and one prisoner.
Let's hustle, gents.
Oczywiście. Widzę, że tutaj będziesz Mother osłaniał tyły. Dobra. Jak zwykle ja naprzód.
Roof. RPG.
O choroba.
Left to right. Contact left. In the building. Two tangos.
Spokojnie. Cele na 12, jak zwykle. No to ja wiem. Te godziny identyko jak w zegarku chodzą. Tu nie trzeba znać jakichś taktyk wojennych. Żeby wiedzieć, gdzie jest cel. Jak zwykle. Dzięki, nareszcie zbawiłeś mnie swoją amunicją. Bo grenade'a to wcześniej nie mogłeś mi dać, no.
Panther, Mother.
Co za system.
We need a key. What can you do for us?
Roger that. We're gonna paint it. Wildfire will take care of the rest.
Tally your mark, Panther.
Take cover away from that door. Shot out.
Copy that, Panther.
Dobra, soflami lecimy, tak?
Stand by. Time on target, 5 seconds.
Czy nie? Jednak nie, od razu z automatu walą. Ale trzasło. Dobra, powoli i spokojnie. KM-ik na górze. Powoli, powoli.
Preacher, grab the truck! When it blows, Rabbit, flank left!
Dobra.
We'll take out the gun. You'll know when to move.
Roger.
Ale wali full auto.
Grenade, get down.
Grenade.
Preacher going low.
Roger.
Dobra. Lecę. Czysto. Wchodzimy. Na górę.
Contact! We might get more of that.
Leży hedzik.
Watch your corners in here, but move quickly. Voodoo, Mother, what's your status?
Mother, we don't have a clean shot at that MG.
On our way.
No pomóż mi może wejść tu. Dziękuję bardzo.
We're moving and we'll exit top deck. Watch your fire.
Siła, kurde.
Roger.
Here.
Moving once that MG's taken care of.
Hang on, Rabbit. Tango, take him out.
<laughs> Hahaha, kurde. Co za koleś.
Stay down.
Thanks, Mother. We're moving into the courtyard.
Heads down. Place is crawling with bad guys.
Mamy tutaj snajperkę.
Go, go!
Come on, shoot!
Rosyjski model SVD.
Mother, Voodoo!
Boom!
Cage here. Target sector the building across the courtyard.
O fuck. Czasami ta czułość do celowania ze snajperki jest zbyt duża.
Clear right. We're moving. Go!
Jeszcze nie jest czysto. Nienawidzę tych rosyjskich skopów. One są po prostu masakryczne.
Mother, buildings are secure. Moving out.
Roger. Link up in the courtyard.
Contact!
Dobra.
Shit! Fire door, right! Window, above the garage!
A heada to już mi nie zaliczyło. LOL! LOL!
Tango, take him out.
Jeszcze raz nożyk.
Dragunov. Could make things easier, Rabbit.
I do widzenia.
Stay down.
Tak to się robi, jednak ta snajperka mi się nie przyda.
Heads down.
Normalnie ich wytłukę stąd.
Come on, shoot!
Go, go!
Rabbit, the building! The building!
Szturmówka zwykła wystarczy.
Mother, Voodoo! We fucking rattled the cage here. Target section of the building across the courtyard. Move up. Clear right. We're moving. Go!
Dobra. Tam się schowałeś, kurczę. Cholero.
Mother, buildings are secure. Moving out.
To idziemy.
Roger. Link up in the courtyard.
Contact!
Shit! Side door, right! Window, above the garage!
Peczęk. Peczęk w oknie. Muszę go pierw zdjąć.
Killed.
Tu nie walę full auto, tylko seriami. Full auto nie ma sensu. Zbyt duży odrzut. Ja w tej grze praktycznie zawsze walę seriami, więc się nie przejmujcie. Jest po prostu taki silnik graficzny i ta animacja, że jestem przyzwyczajony do walenia seriami.
Status.
Clear.
Fuck, we're clear now. Rabbit, this way. You don't need ammo, you need to shoot.
Nie, będę musiał pistoletem strzelać, no koleś, zaraz mi się amunicja skończy. Panie Mader. Jeszcze myślałem, że tą ciężarówką uciekniemy.
Negative. There's a lot of dead assholes.
Pieprzyć Tarika. Grenady odłamkowe nareszcie.
Voodoo, get the door.
Tarik se poradzi.
Ammo count.
5 mags, 7 grenades.
Good to go.
7 granatów? No to dajcie mi.
Take him alive, and we find out what's going on here. Got it?
Ja też chcę mieć 7 granatów.
Got it. I'm live. I got a few questions I want him to answer. Let's go get him.
Gdzie Q&A? Z Tarikiem. Zapytaj Tarika. Idziesz, panie, przodem. A, kurde, zawsze muszę się zhańbić. On.
Exit left. Target's right. Behind the vehicle. They're in the garage.
Yeah.
Moving up.
2 o'clock.
Widzę, że mój granacik nic nie zdziałał.
Kill.
Przyczołgamy się tutaj troszkę. O ty mendo! Jaka kamperka.
Full auto, jak widzicie, jedynie walę na bliski dystans.
Hold here. What do you think? That building looks secure.
Two Chechens were guarding it. Something important is in there.
Yeah. Rabbit,
Idziemy.
Mother, we got another door. Check. Stack up. Remember, Tariq's in there.
Dobra, ja idę tędy, wy tędy.
Stack up. Kick it in, Rabbit.
Wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy. Noktowizorki. Bo mają tu zbyt ciemno.
Tariq? Negative. Keep moving.
Tarik! Pomoc nadchodzi. O ty mendo.
Keep your eyes out for Tariq.
Don't shoot Tariq. Ain't win and he ain't dead. Just don't shoot the old guy. Let's move.
Target down.
Czysto.
Negative. Move, move.
Outside!
Clear right.
Clear left. Across the Reload.
All clear.
Go soft.
Oczywiście. Kto wyważa drzwi? Ja. Gotowi? 3, 2, 1. Ognia! O tak! Ten bullet time, kocham to. To jest coś, co kocham w tej grze. Jeszcze ta epicka muzyczka. To jest po prostu świetne.
Mother, this is Panther at the rally point. What's your status?
All's good. We have the PC with us.
Roger that. Is there anything you didn't shoot on your way out?
We have eyes on you.
We've got your six.
Mahmud. Mahmud.